Amunicja plazmowa tu nie zadziała. Widok z dawnego świata. Ten budynek nie przypomina okolicznych ruin. Może teraz jest pod wodą. Na zdjęciu widać fragment wielkiego mostu i budynku z kopułą. Nurkując po tych zatopionych ruinach. Może trzeba zanurkować.
Ach, zgubił sygnał z obrazem. Chyba odeszła zbyt daleko. Mogłabym ponownie dopasować zdjęcie, ale nie mieć zasięgu. Na zdjęciu widać fragment wielkiego mostu i budynku z kopułą. Wnioskując po tych zatopionych ruinach. Może trzeba zanurkować. Ruina z kopułą trochę przypomina te ze zdjęcia.
Udało się.